Witam. Ryszard Borowiecki i musimy się zastanowić, bo dzisiaj jest dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Czy baran, czy już byk? Jak to wygląda? To druga część mojej tutaj dysputy na temat wejścia Słońca w znak e, byka, a jednak jeszcze baran króluje. Dlaczego? Bo czekamy na nów, który lada moment będzie. Ale wszystko przed nami. Dlaczego tak jest? Jeden z głównych atrybutów tego wszystkiego to jest właśnie ten horoskop. A powodem Neptun, który wkroczył do znaku, co tu ukrywać, ale barana i jest tam. Będzie do, no sporo lat będzie. Nie będę mówił do kiedy, ale sto sześćdziesiąt pięć lat. sto sześćdziesiąt pięć lat to jest naprawdę dużo czasu i on wyznacza <clears throat> nowe kierunki, ponieważ on jest w tak zwanej trójcy, <clears throat> najbardziej znany, czyli Uran, Neptun i Pluton. Z kolei Urana mamy idealnie na osi, na descendencie, no więc to też bierze <laughs> spory udział, bo znajduje się tutaj. No i Pluton, który niedawno wszedł do wodnika. Co daje nam to ustawienie? No przede wszystkim daje nam pewien specyficzny sposób interpretowania barana, czyli wolność za wszelką cenę, ale nie tylko wolność, jeszcze inne rzeczy, które są związane z baranem, czyli z nowym, z nową przestrzenią, z nowym układem. Uran pomaga, bo Uran jest z kolei planetą wolności i jest w byku. No to znaczy, że on działa, działa już i przede wszystkim w tych sprawach, no co tu ukrywać, ale materialnych. Z kolei Pluton jest w wodniku <laughs> i to zamyka się taki bardzo specyficzny układ, a Pluton pokazuje nowe kierunki życia.
I on dewastuje to wszystko, co w gruncie rzeczy było, a już nie, nie jest to samo. I ten Neptun, który jest no, dosyć istotny w tym wszystkim, dlatego że Neptun jest w koniunkcji z Saturnem, co też usprawiedliwia jego i Saturn będzie uczył nowe, nowego spojrzenia na życie. Z kolei jest w trygonie do Marsa, a Mars jest właścicielem Barana. No więc bierzmy to pod uwagę, że on ma w tej chwili bardzo silną pozycję swoją, Neptun. I kiedy Słońce już wkroczy do tego byka, to dobrze by było, żebyśmy byli bardziej przygotowani, kiedy będzie ten nów i on pokaże nam tą siłę swoją, a w tej chwili to, co się dzieje, jest wszystko poza jakby naszym, naszymi poglądami i świadomością, więc musimy tą świadomość uzbroić w cierpliwość, a przede wszystkim poddać się temu reżimowi, który dopiero nastąpi. Jeszcze to jest długi czas, ale już czujemy te ruchy wolnościowe, czy ruchy, przede wszystkim zmiana granic, przede wszystkim z, z obudzenie się tej świadomości społecznej, która jest tak szalenie ważna, a jest to spowodowane przede wszystkim uranem. Uran daje właśnie taką, co to się mówi, wolność za wszelką cenę. Zresztą o tym opowiadam cały czas, że tańczący z wilkami i tutaj ta zaciśnięta pięść, która nie wie, gdzie idzie, ale idzie już w stronę swoją, bo przecież była przygarnięta przez Indian, wychowywana przez Indian, a w, znalazła się w nowej sytuacji, czy nowej, czy normalnej. Teraz by trzeba było tutaj zastanowić się, czy właśnie ta nowa, czy ona jest normalna. Wróciła na swoje tereny, a tak jak można by było powiedzieć, genu się nie wydłubie. Gen jest genem i z genem nie ma co walczyć. To jest takie nowoczesne spojrzenie na świat, bo dzisiaj uważamy, że e, fundusz nie jest narodowy, tylko jest społeczny, a jeżeli jest społeczny, nie ma tożsamości, a wartość jednak jest wytworzona przez nas i chciałbym, żeby była dla mojego towarzysza drogi tej nowej, tej rzeczywistej. Więc to wszystko się łączy w jedną całość. Ja tylko uruchamiam Państwu te wszystkie sytuacje, które musicie brać pod e, układ, a właściwie pod wgląd i wzgląd, bo to jest najważniejsze, że pogląd wtedy się kształtuje zupełnie inny, jeżeli mamy podgląd i wzgląd <laughs> w te papiery i w to wszystko, co się dzieje, a jednak coś się dzieje, bo to wszystko jest. E, teraz koniunkcja Neptuna z Wenus. Wenus, planeta finansów przede wszystkim, ale także i miłości, ale Neptun też jest miłością, tylko tą, wiecie, taką, jak to można by było powiedzieć, bułkę przez bibułkę. E, miłość jest chyba ta ważniejsza, bo ta miłość, która jest Wenus, z Wenus związana, ona trwa zaledwie dwa trzy lata i się kończy. Czasami dłużej, ale to są ewenementy, bo retrograduje, czy tam coś robi. Ale kiedy jest Neptun, wchodzi w grę, to jest ta miłość, wiecie, to jest to, że ja wiem, o czym myśli ta druga osoba. Wykonujemy te same czynności. To jest coś wspaniałego. To jest to, że spotykamy się w miejscach, siadamy w tym samym miejscu, w teatrze. Dostajemy bilety na mecz i okazuje się, że jesteśmy w tym samym sektorze i jesteśmy sami. I możemy usiąść gdzie chcemy. I możemy być znowuż we dwoje. Wysyłają nas pracy dwóch różnych korporacji, a jedziemy na to samo wydarzenie, tylko innymi pociągami, innymi trasami. A jednak ciągle razem. To jest to, to jest właśnie ten Neptun. Ten Neptun, ta miłość neptuniczna jest miłością właściwie chyba najpiękniejszą. Ja zawsze wolę tą, tą wskazówkę niż tą wenusowatą, bo Wenus daje tylko, powiedzmy, że seks, a kiedy bierze umysł, kiedy bierze ta miłość platoniczna, nazwijmy to tak, ona jest narysowana niesamowitym dłutem na naszym, w naszym sercu, albo można by było powiedzieć jeszcze głębiej gdzieś. I to jest bardzo ważne, że to tak istnieje. Spójrzmy, co jest dalej. Neptun e, Neptun, Wenus, ale Neptun także jest w koniunkcji mm, z Merkurem. Czy Neptun z Merkurem to jest świadomość ta, która jest, ale także historyczna. Ta hi-, historia, kiedy wracamy historią i obracamy historią, bo Neptun też jest historią w pewnym znaczeniu powtórką z rozrywki, ale właściwie też nauczką pewnych działań i pewnych wskazówek, które są w gruncie rzeczy bardzo istotne, bo kiedy potrafimy znaleźć się i kiedy wiemy, dlaczego to drzewo wyrosło, wiemy, co ono potrafi zrobić, jak ono pachnie i co ono nam da kiedyś w przyszłości, a wzrokowo dla pędzla, dla szum, dla muzyka i schronienie dla zwierząt, to wszystko wytwarza niesamowite wrażenie. To jest to właśnie. To jest to, co, czego bardzo pragniemy. I tutaj Merkury jako układ nerwowy i Neptun jako w pewnym sensie psychiczne, y, sytuacje, ale uzdrowić psychika tylko może zdrowy rozsądek i zdrowy rozsądek, jeżeli jest, no to jest chyba cała wygrana. <laughs> Więc więcej nie potrzeba. A tutaj trzeba po prostu się wzmocnić e, różnymi metodami. To nie jest istotne w jaki sposób, ale grunt, żeby wiedzieć, o co chodzi. No i mamy półsekstyl Słońca z Neptunem, który jest y, najważniejszą rzeczą, bo daje nam mm, tą precyzję myślenia. To tak było dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy, ale to była dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt sześć na Warszawę, więc bardzo późno. Czyli właściwie mamy tylko dwa dni spóźnienia czy opóźnienia, trudno to powiedzieć, ale najważniejszą rzeczą jest to, że e, do trzydziestego dziewiątego roku Neptun będzie w znaku Barana i to jest mnóstwo lat, a w dwa tysiące dwudziestym piątym wszedł do tego Barana i to właśnie ustala nam tą charakterystykę tego słońca, które wkroczy do znaku byka i każdy Moment teraz tego startu zależy przede wszystkim od nas, jak my będziemy postępować, bo jak my się uwrażliwimy, a właściwie można by było powiedzieć, nastawimy w stosunku właśnie do tych trzech planet. Do Urana, który pokazuje nam nowe treści, nowe przestrzenie, i Pluton, który buduje przed nami nowy świat, zupełnie nowy, bo on niszczy to, co było, a pokazuje, że jednak można, że coś wyrośnie z tego. Zresztą ja wiele godzin poświęciłem tutaj, jak poszukacie na YouTubie, co Pluton potrafi zrobić. Trudniej jest określić Urana, bo Uran jest, nazwijmy to, nieprzewidywalny albo nieokreślony, ponieważ on nie wiadomo, czy on dzisiaj wybuchnie swoją energią, czy dopiero za jakiś czas, a może dopiero przy następnym swoim aspekcie ukaże swoją wielkość i ten swój zamach, bo są to zamachy na świadomość naszą i musimy to respektować. Gorzej, jeżeli stawiamy opory tym trzem planetom, bo one wtedy powodują zmiany, które są, krótko mówiąc, ale nieodwracalne i to są zmiany na pograniczu psychiki, psychologii, socjologii i tych wszystkich e, nauk, które prowadzą do, w pewnym sensie, do destrukcji, ponieważ humanizm jest, znaczy wiedza humanistyczna jest jedyną wiedzą, która zawsze sprawia nam kłopot. Wiedza ścisła, matematyczna potrafi wyliczyć i dać nam szansę, bo mamy konkret. A jeżeli mamy konkret, wiemy, co z nim zrobić. I ma, matematyczna, matematyczne podejście to jest to inżynierskie podejście, czyli budowy tego świata. I teraz właśnie stajemy przed tym dylematem, czy lepiej ten humanizm, to, to opowiadanie o niczym, czy realizm, który jest w pewnym sensie świadomością, że kiedy przykręcę, to będzie się trzymać, ale kiedy tylko przykleję myślą, co też jest w pewnym sensie świadomością, która została zniszczona, to alchemia, to Telepatia to te wszystkie spirytystyczne zjawiska, które jednak są fizycznymi, bo dzisiaj to odkrywamy, ale jeszcze jest nam daleko, bo to już należy do tej przyszłości, co było kiedyś w przeszłości. Dlatego ten Neptun jest wspaniałą rzeczą, że on nam odkrywa to, co już e, kiedyś stało się i tylko trzeba odkopać przy pomocy archeologów i fizyki, żeby uruchomić to, co jest najważniejsze, czyli to, co zawsze mówię. Astrolog, lekarz i kapłan. Z tym, że astrologia jest tym działem matematycznym, tym działem, no, dzisiaj astronomia jest fizyką, ale bez tej dziedziny, czyli tej cyfry, nie potrafimy nic zrobić. Medycyna jest tym, co nazywamy przyrodą, tym wszystkim, co nas dotyka, bo to, że ten liść jest i wiemy, że on oddycha, tylko troszeczkę inaczej, a my też inaczej, ale żyjemy w symbiozie i ta symbioza jest skarbem umiejętności, które są najważniejsze dla nas. Nic nie ma bardziej ważnego od przyrody, gdzie my jesteśmy częścią i nie możemy, mimo to, że nam to zostało dane, to jednak musimy zastanowić się przed każdym naszym ruchem, który może stać się dewastacją kompletnie egzystencji przyrody. A kiedy ona umiera, my razem z nią odchodzimy. Gdzie? No właśnie. I pytanie jest, czy ona płonie, czy też cieszy się, jeżeli my nie ingerujemy w ten sposób, nie wykorzystujemy jej. Bo dzisiaj wykorzystywanie przyrody jest w pewnym sensie priorytetem, tylko w tą stronę, gdzie chcemy rządzić nią, a ona tylko nas przestrzega, że to nie jest dobre. I wiedza starożytnych, albo historia, czy ta archeologia daje nam więcej radości, bo ona pokazuje, że to kiedyś istniało i kiedyś było. Chociażby Sodoma i Gomora, która jest najważniejszą historią W tej genetycznej sytuacji, a jeżeli sięgamy po księgi Wed i tam szukamy początków, to wiemy, że bogowie potrafili tworzyć tragedię. I czy to byli bogowie, czy tylko osoby świadome, co mają za guzik, na który mogą nacisnąć i skończyć egzystencję. No i co, będziemy budować od nowa? Czy jest w tym jakiś sens? Poczekajmy do momentu, kiedy nastąpi nów i wtedy też będziemy interpretować. Na to czekamy. I zapraszam na dalsze historie związane właśnie ze znakiem byka, chociaż jeszcze baranem go czuć. Albo on jeszcze nie zakończył swojej egzystencji i wkroczył na teren byka. No, są tragedie, ale to wszystko o dwudziestej pierwszej. Porozmawiamy. Ja będę mówił. A zapraszam Cię. Do zobaczenia i oczywiście, że z Bogiem, bo dzisiaj przecież drugi dzień świąt. Najważniejszych dla człowieka. Do zobaczenia, więc uczłowieczajmy się, bo Neptun nam to robi, ponieważ Neptun w rybach był duchowy, a teraz jest ten, który nam może pokazać nową drogę z tymi towarzyszami swoimi, o których mówiłem. Z Bogiem. Do dwudziestej pierwszej czekam. Pamiętasz? Trzymajcie się.